Witaj, kocie. Co dzisiaj będziemy gotować?
Miau.
<laughs> Miał. Czyli dzisiaj będziemy dla Was robić gofry z fasoli. Zapraszamy. Pierwszym składnikiem, który będziemy potrzebować, to oczywiście fasola. E, może być ugotowana szklanka fasoli białej, a może być w puszce. Będziemy potrzebować też szklankę mleka. Może być mleko krowie, może być mleko roślinne. Będziemy potrzebować również szklankę mąki. Może być mąka pszenna, może być każda inna mąka. Tak naprawdę my używamy mąki orkiszowej. Dwie łyżki oleju i jedno
Jajko.
jajko. I odrobina proszku do pieczenia. Najpierw oczywiście będziemy miksować wszystkie składniki i tutaj mamy dobrze wypłukaną białą fasolę i wkładamy ją, przesypujemy ją tutaj do miski. Następnie dolewamy mleka. Liwiu, pomożesz mi? Jajko, tylko weźmiemy jajko, y, oddzielimy białko od żółtka ze względu na to, żeby ubić białko, więc Liwiu, tam tylko żółtko. Dobra, czyli nad tym, a nie, nad tym, dobrze. Uwaga, mama troszkę pomoże tylko. O, i, i teraz zostawiamy żółtko w skorupce. Uuu. <laughs> Spróbujemy jeszcze z jednym, dobra? Dobra, ty sama. Ale uważaj na żółtko. <laughs> Okej, miało być białko osobno, będzie razem. <laughs> I do tych tutaj składników jeszcze dodajemy olej i będziemy to wszystko miksować. Tutaj nam zostało uratowane około pół białka i spróbujemy ją, je ubić na taką puszystą masę. No, teraz robimy test białka, czyli ubite. Teraz będziemy dodawać mąkę, szklankę mąki, którą tutaj sobie wsypujemy. Poczekaj jeszcze chwilkę, Liwiu. I dodamy tutaj odrobinę od razu proszku do pieczenia. I to wszystko ląduje razem. W międzyczasie włączamy gofrownicę, żeby naprawdę dobrze się rozgrzała. Najlepsza gofrownica jest taka, która będzie miała minimum te tysiąc watów. Wtedy mamy taką pewność, że będą chrupiące, a w środku upieczone. A my w tym czasie wracamy do naszego ciasta, które możemy już tak zostawić, tak, że dodajemy jajko w całości. Ono ma taką konsystencję takiej gęstej śmietany. Natomiast my tu jeszcze ubiliśmy troszeczkę tego białka, którego udało nam się uratować i dodamy sobie tutaj do tego ciasta. Dzięki temu będzie po prostu troszkę bardziej puszyste.
To teraz mama kot posmaruje tutaj gofrownicę, dlatego że ją już rozgrzewamy, jest naprawdę gorąca. Kot mnie tu wspiera duchowo, tak? <laughs> Dobra, to ja tutaj używam takiego pędzelka silikonowego i tak troszeczkę to będziemy teraz wylewać po takiej sporej łyżce i rozprowadzimy troszeczkę. No minimum myślę, że pięć minut, ale będziemy sobie je podglądać, tylko też musimy mieć cierpliwość, bo jeżeli podniesiemy, a one nie są gotowe, to czasami mogą nam się zacząć przywierać, więc dajmy im minimum te pięć minut, ale będziemy obserwować.
Dobra.
Nasz kot stwierdził, że gofry są.
Gotowe.
<laughs> Tak jest, więc co robimy?
Wyjmujemy.
Tak jest. Zobaczcie, tak wyglądają. Cyk. Czy kot ma ochotę spróbować?
Sowaczkami.
Z owocami. Dobra, będziemy zaraz je przystrajać. Uśmieszek. A z czego ten uśmieszek?
Super.
Z borówek uśmieszek. No to proszę bardzo. Będziesz układać?
Ty Ty.
Ja mam zrobić? Tutaj mogę tak? Jeśli spodobał Ci się ten materiał, proszę zasubskrybuj mój kanał i oglądaj następne odcinki.